Dzień dobry, a na kongresie kolejny gość. Ze mną pani profesor Agnieszka Wąsik, Instytut Farmakologii imienia Jerzego Maja Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Chciałoby się powiedzieć i zacząć rozmowę od tego, jak żyć, ale nie jak żyć, proszę państwa, tylko jak żyć zdrowo. Pani profesor, chodzi o poradnik seniora, nad którym pracujecie też w instytucie.
Tak jest. W tej chwili prowadzimy już drugą edycję tego programu. Pierwsza edycja odbyła się w latach 2022 do 2023 i przeprowadzaliśmy nasze wykłady w Krakowie. Natomiast w tym momencie chcieliśmy wyjść z wykładami popularno-naukowymi do seniorów z okolic wiejskich, w związku z czym ta edycja programu jest realizowana w gminie Wielka Wieś, która jest zlokalizowana nieopodal Krakowa, około 15 kilometrów, na przepięknej naszej Jurze Krakowsko-Częstochowskiej.
Czyli zdrowo.
Czyli zdrowo, dokładnie tak. Gmina liczy 12 miejscowości i my te wykłady, jeździmy z tymi wykładami po kolei do wszystkich tych miejscowości, po to, żeby seniorom, szczególnie tym, którzy mają problemy z poruszaniem się, było jak gdyby łatwiej do nas dotrzeć i skorzystać z tych naszych wykładów. Wykłady są popularno-naukowe, staramy się dostosować język do naszych odbiorców, tak żeby zrozumieli, chociaż czasem narzekają, że jednak zbyt naukowe są te wykłady. Wykłady są oczywiście bezpłatne dla seniorów i oprócz wiedzy, którą chcemy przekazać im na temat chorób właśnie wieku podeszłego i tego, jak zapobiegać tym chorobom, jak je rozpoznawać, co robić, jeśli się pojawią już te objawy, to oczywiście drugim, nie mniej ważnym celem tych spotkań jest integracja seniorów. Jak wiemy, seniorzy bardzo często żyją samotnie, w związku z czym mają problem z wyjściem z domu, z rozmową z drugim człowiekiem, a to jest okazja do tego, żeby się spotkać, czasem zapoznać ludzi z własnej okolicy i miło po prostu spędzić czas.
Mało tego, że miło, to jeszcze zdrowo, bo taka integracja i taki kontakt z drugim człowiekiem przecież wpływa, przekłada się, co tu dużo mówić, na takie zdrowie fizyczne i psychiczne, prawda?
Tak. Psychiczne. Tak, dokładnie.
Wtedy organizm czuje się zdrowiej, bo już nie pomijając o tych chorobach, o których państwo mówicie, jak zapobiegać, to są wszystko, prawda, medyczne kwestie, ale te psychologiczne przecież są równie ważne.
Tak. Tak, właśnie dlatego podkreślam to, że te spotkania dla seniorów, oni zresztą nam to mówią, że to jest świetny pomysł, że oni się bardzo cieszą, że my do nich przyjeżdżamy i że mogą po prostu wyjść z domu i spotkać się z drugim człowiekiem, a jednocześnie po tych wykładach oczywiście zadają pytania, jest dyskusja, jest czas po prostu na wyjaśnienie różnych wątpliwości, w związku z czym oni no, podwójnie po prostu korzystają.
To jeden ze sposobów, można by powiedzieć, pani profesor, ograniczenia ryzyka chorób wieku podeszłego, takie spotkania, prawda?
Tak.
Jakie są jeszcze inne?
Wykłady dotyczyły różnych chorób, depresji, demencji, dotyczyły choroby Parkinsona, osteoartrozy, cukrzycy, miażdżycy itd. I oczywiście w prawie każdym wykładzie przewijała się taka informacja, że aktywność fizyczna jest niezbędna, absolutnie niezbędna do tego, żeby być zdrowym jak najdłużej i żyć po prostu sprawnie. Więc zarówno na depresję, jak i na pamięć, jak i oczywiście na choroby układu krwionośnego i cukrzycę, ta aktywność fizyczna jest po prostu bardzo potrzebna. Oprócz tego były wykłady dotyczące diety. Jak powinna wyglądać nasza dieta, abyśmy też byli zdrowi i jak najlepiej funkcjonowali, i żeby nasz układ nerwowy i nasz układ krwionośny pracował sprawnie no do późnych lat życia.
W późnym wieku, co tu dużo mówić, tak. To, pani profesor, czy możemy my już tu mówić o takiej swoistej epidemii, jeśli chodzi o choroby wieku starczego, takie jak demencja czy Parkinson?
Zgadza się. Ja myślę, że to wynika z tego, że mamy starzejące się społeczeństwo, że żyjemy po prostu coraz dłużej, w związku z czym takie choroby właśnie jak demencja czy choroba Parkinsona pojawiają się zwykle w wieku po prostu późnym. I przez to, że coraz więcej mamy seniorów, to automatycznie po prostu tych zachorowań jest po prostu coraz więcej.
Pani profesor, wspomniane już choroby budzą oczywiście zrozumiały lęk. Co tu dużo mówić? No, każdy się boi, zwłaszcza osoby starsze, gdzie już też nie są w pełni tak sprawne, prawda, żeby, nie wiem, wyjść po pomoc, zwrócić się o pomoc.
Tak.
Często też wstydzą się mówić o swoich problemach. Proszę powiedzieć, czy jesteśmy w stanie faktycznie zmniejszyć ryzyko tych chorób? Co trzeba robić? Mówiła Pani o aktywności fizycznej. To jest przede wszystkim.
Tak. Podkreślamy i ja wiem, że jest to trudne, bo najtrudniej jest wyjść z domu i zrobić ten pierwszy krok. Oprócz aktywności fizycznej zachęcaliśmy również seniorów do aktywności umysłowej, psychicznej.
Czyli co, krzyżówki?
Tak, krzyżówki, sudoku, gry planszowe można grać z wnukami, którzy po prostu będą się też cieszyć.
Mhm.
Właśnie te kontakty społeczne, emocjonalne, posiadanie pupila. To też zmusza seniora do tego, żeby zadbać o karmę, żeby zadbać...
Mhm. Ale też do takiego rytmu dnia, pani profesor.
Tak, dokładnie, żeby wyjść na spacer na przykład z psem i tak dalej. Jest też ten aspekt taki emocjonalny przytulania, głaskania zwierzaka. W związku z czym, tak jak mówię, ta aktywność to nie tylko fizyczna, chociaż fizyczna ma tutaj ogromne, naprawdę ogromne znaczenie, żeby te wszystkie nasze układy działały, ale właśnie ta społeczna, emocjonalna, psychiczna aktywność i umysłowa, czyli czytać książki, Uprawiać hobby, może zacząć coś nowego, spróbować nowego hobby, takiego oczywiście dostosowanego do wieku i do możliwości fizycznych seniora.
Mhm.
Natomiast seniorzy podkreślają, że ogródek jest dla nich oczywiście bardzo ważny. Niektórzy grają na gitarze, inni piszą wiersze, więc każda aktywność sprawia, że ten nasz mózg i nasz organizm po prostu działa lepiej.
Bo najgorzej jest takie popadnięcie w marazm, prawda, pani profesor?
Tak, dokładnie.
Bo jeżeli pani mówi o wnukach, bo szczęśliwi są ci seniorzy, którzy mają rodziny, którzy mają wnuki, którzy mają w pobliżu dzieci, ale często teraz ta emigracja jest tak duża, prawda, zarobkowa.
W pobliżu, tak. Tak.
Ja mówię do innych miast, często ci ludzie zostają sami, właśnie tak jak państwo podkreślili, w małych miejscowościach.
Dlatego właśnie mówię, samotność jest najgorszą rzeczą, która się może zdarzyć w starszym wieku, bo w momencie, gdy się coś dzieje, tak nie mamy nikogo, żeby zawiadomił pomoc, a oprócz tego seniorzy naprawdę, którzy nie rozmawiają, którzy nie wychodzą z domu, to zaczynają, no można powiedzieć, cofać się w rozwoju, tak?
Mhm. Mhm.
Ta ich mowa ubożeje, no, mózg nieprawidłowo funkcjonuje, w związku z czym, tak jak mówię, demencja się rozwija dużo szybciej, no i niestety depresja.
Cukrzyca i osteoporoza, które również są tematem przecież państwa projektu, zapewne są traktowane przez część osób jako coś, co są skazane, no bo przecież tłumaczą trudy życia, pani profesor, tak?
Tak.
Nie wiem, bo geny, bo brak czasu. Jak państwo przekonujecie właśnie takich seniorów, by zwalczyli w sobie i nie dali się tym chorobom cywilizacyjnym?
Było podkreślone, że są czynniki niemodyfikowalne, tak jak na przykład nasze geny, czy wiek, no niestety nie mamy na to wpływu, i czynniki modyfikowalne, czyli na przykład otyłość i z tym możemy i powinniśmy walczyć, czyli właśnie prawidłowa dieta, czyli aktywność fizyczna, czyli w momencie, gdy senior jak gdyby przejmie się tym, co usłyszy i zacznie się ruszać i zacznie dbać o prawidłową dietę, to jest szansa, że po prostu schudnie i nawet jeśli ma początki cukrzycy, to ta cukrzyca nie rozwinie się dalej, tak?
W tak szybki sposób również też, prawda?
Tylko tak, tak, dokładnie.
Jak to postępuje. Pani profesor, a jakie problemy, przeszkody w prowadzeniu zdrowego trybu życia zgłaszają wam sami seniorzy? Jestem ciekawa, którzy przychodzą na te spotkania.
No, najbardziej narzekają oczywiście na naszą służbę zdrowia, a właściwie na niedostępność specjalistów, bo o ile do lekarza pierwszego kontaktu w miarę można się prosto dostać, o tyle jak potrzebują już dostać się do specjalisty, czy to jest kardiolog, czy neurolog na przykład, czy psychiatra nawet, to jest to bardzo, bardzo utrudnione, ponieważ no, kolejki po prostu i terminy są bardzo odległe.
Mhm. Gigantyczne, jeśli chodzi.
Tak.
Nawet niektórzy mówią, że po prostu boją się, nawet nie chodzą lata, bo boją się, że po prostu nie dożyją tej wizyty.
Tak, to są czasem lata. To są czasem lata. Mhm.
Często.
Namawialiśmy też oczywiście seniorów do badań profilaktycznych, że jest to niezmiernie ważne. To też się zmieniło w ostatnich latach, bo ja jeszcze pamiętam, nie wiem, 15-20 lat temu to była taka Takie uważanie, że a jak nie pójdę, to mi nic nie znajdą.
Tak, ale jak już znajdą, to już się zacznie i ja już będę ciągle się leczył.
To już jest za, tak, to jest, ale najczęściej wtedy jest za późno.
Mhm.
Dlatego, ale widzę, że to się w ostatnich latach naprawdę zmieniło i ludzie zaczęli dbać o zdrowie też poprzez badania profilaktyczne i to też podkreślaliśmy seniorom, że powinni się badać, powinni domagać się skierowań na badania, bo czasem lekarze po prostu albo zapominają, albo też nie chcą wystawiać tych skierowań, w związku z czym
Z uwagi oczywiście na, jak nie wiadomo o co chodzi, zawsze chodzi o pieniądze, pani profesor.
no więc zawsze chodzi oczywiście o finansowanie, natomiast no, seniorzy, tak jak mówię, są świadomi tego, że po prostu trzeba się badać, bo jak się chorobę wykryje na wczesnym etapie, to są po prostu większe szanse na wyleczenie albo na zatrzymanie tej choroby po prostu na wczesnym etapie.
Pani profesor, być może ktoś z państwa będzie słuchał naszej rozmowy i być może chciałby, a nie może się zdecydować, jak wyglądają takie spotkania, jak wyglądają takie wykłady. Czy to jest gdzieś organizowane w szkołach, w świetlicach, gdzie można znaleźć informacje o tego typu inicjatywie?
Wykłady są organizowane na terenie gminy Wielka Wieś. Informacje po kolei w różnych tych miejscowościach, które należą do tej gminy. I to są zwykle budynki wielofunkcyjne należące do gminy albo Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. I informacja jest oczywiście na stronie internetowej. Seniorzy, którzy, co ciekawe, w tej gminie jest aż 9 klubów seniorów na 12 miejscowości, takich niedużych.
Mhm. Czyli dosyć aktywna gmina, tak.
Bardzo aktywna społeczność, naprawdę.
Mhm.
Ja jestem zachwycona, zaskoczona i zachwycona.
Ale to też jest taka trochę zmiana w mentalności, pani profesor, prawda?
Tak, tak.
Kiedyś starsze osoby były już takie, o, nie wychodzą w domu, zamknięcie, prawda?
To już siedzę w domu, tak. Na podwórku własnym, tak, tak.
Już nie chce się pokazać, prawda? Bo
A tutaj faktycznie ci seniorzy są bardzo aktywni. I większość z nich ma po prostu internet, są na grupach, więc no nie wykluczeni cyfrowo, tak jest, dostają po prostu z gminy informację, jutro jest wykład, tak, o godzinie 11 w tym i w tym budynku, w tym i w tym miejscu i widzę, że w miarę upływu czasu oni się też tak organizują, że na przykład, a to sąsiadka mnie zabierze, skrzykują się po prostu w kilka osób.
wkluczeni cyfrowo. Nie wkluczeni cyfrowo. Mhm. Czyli też taką pocztą pantoflową, prawda?
Tak, dokładnie.
Gdzieś tam.
Kto nie może, no to dojeżdża autobusem.
Mhm.
I no, dla mnie bardzo miłe, że jak pani mówi, że nie była tylko na pierwszym wykładzie, a tak to chodzi na wszystkie i że rodzina się z niej śmieje, że za przeproszeniem stara baba, a chodzi na wykłady jak dziecko.
Mhm.
Ja mówię, niech oni się nie śmieją, bo pani bardzo dużo z tego korzysta. No zresztą ona bardzo jest zadowolona po prostu z tych wykładów. Także to bardzo jest miłe, jak się ma taki feedback, że te wykłady mają sens i że ci ludzie się faktycznie cieszą i korzystają po prostu z tej informacji.
Jak długo trwa taki wykład, pani profesor?
Około 45 minut, czasem do godziny, jak się nam prelegent rozgada.
Mhm.
Natomiast potem dyskusja, no to też od 15 minut nawet do pół godziny, bo to też zależy od tematu.
Mhm.
Jak temat jest, że tak powiem, bardziej praktyczny, typu właśnie osteoartroza czy miażdżyca, tak, no to lekarz kardiolog, który prowadził ten wykład, no to został zasypany dosłownie pytaniami, no bo każdy jednak gdzieś tam ma jakieś problemy, w związku z czym każdy ze swoją indywidualną sprawą się zwracał, no ale wszyscy mogli skorzystać potem z odpowiedzi.
Mhm. Wspomniała Pani, że lekarze biorą udział i to z konkretnych specjalizacji, czyli rozumiem, że wykłady są tematyczne i stricte dostosowane do jakiegoś problemu danego.
Tak.
Czyli kto bierze jeszcze, kto jeszcze tak?
12 wykładów jest prowadzonych przez pracowników naukowych Instytutu Farmakologii, natomiast udało nam się zaprosić 4 lekarzy ze szpitala MSWiA w Krakowie.
Mhm.
I to właśnie był kardiolog, był geriatra, diabetolog i ortopeda.
No to słuchajcie, same specjalności, których ciężko się dostać.
Więc wykłady po prostu...
Można zadać pytania i korzystać.
Tak, no to są specjalności, no tak jak mówię, pod kątem po prostu wieku senioralnego i bardzo były ciekawe te wykłady. Seniorzy byli naprawdę bardzo wdzięczni, że takie wykłady żeśmy dla nich przygotowali.
To my nie przegadajmy tego tematu. <laughs> Zapraszamy, proszę Państwa, na wykłady. Ja życzę Państwu powodzenia, bo to już druga edycja, tak?
Tak, mam nadzieję, że w przyszłym roku napiszemy trzecią edycję i dostaniemy finansowanie.
Wystartujecie z kolejną.
Tak, bo projekt jest finansowany z Ministerstwa Edukacji i Nauki, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku po prostu też dostaniemy finansowanie i będziemy mogli kontynuować.
Zwłaszcza, że co roku ludzi starszych coraz więcej przybywa.
Coraz więcej przybywa, tak jest.
Bardzo dziękuję. Była ze mną pani profesor Agnieszka Wąsik, Instytut Farmakologii imienia Jerzego Maja, Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. Pani profesor, czapka z głowy i wielkie dziękuję w imieniu wszystkich.
Dziękuję bardzo.